Dzisiaj tutaj w Centrum Rodziny i Rekreacji Harenda Zakopane mamy wspaniałą akcję Start do Nart, gdzie pokazywana jest dokładnie forma, jak przygotować się do sezonu i przede wszystkim traktować to jako jedną wielką zabawę.
Och, tam kamera nikomu nie przeszkadza. Witamy.
Witamy, witamy, pozdrawiamy, zapraszamy, słuchajcie, w góry na przepiękne warunki. Zima u nas już jest, święta tuż, tuż, także stok, białe szaleństwo, to co najlepsze na Podhalu na was czeka.
Króluje tam najczęściej ten sztuczny.
Warunki są troszkę cięższe niż normalnie.
Мы первый раз здесь.
Jesteśmy tu pierwszy raz, bardzo mi się podoba. Dziękujemy za gościnę.
Большое.
Dzieci bardzo szybko rosną, z roku na rok trzeba by było im ten sprzęt zmieniać, dlatego moim zdaniem łatwiej dla rodziców, oczywiście i taniej, jest wypożyczać narty, ale w dobrych wypożyczalniach, żeby te narty były nowe, szanowane, a nie zniszczone, bo to też wpływa na jazdę na nartach.
Dziś prognozy pogody prosto z Harendy w Zakopanem. Jesteśmy tutaj na górze, gdzie Łukasz Guńka razem z dzieciakami już są przygotowani do zjazdu na slalomie gigancie, naszym slalomie gigancie. Proszę bardzo, jak pięknie zjeżdżają. Proszę bardzo, i mnie to również czeka, ale zanim to zrobię, jeszcze oczywiście parę słów o pogodzie. Kochane gazdy i gaździnki, witajcie, witajcie serdecznie. Jesteśmy tutaj na Harendzie w Zakopanem, gdzie odbędą się Igrzyska Olimpijskie dla dzieci. Ja się poczułam już na tyle dobrze, że mogę śmiało też w takich igrzyskach wziąć udział.
Dokładnie tak. Myślę, że już tutaj po okresie wakacyjnym możemy już przygotowywać się spokojnie do zimy, a zwłaszcza już taki finalne przygotowania zacząć co najmniej miesiąc przed planowanym wyjazdem na narty. Centrum Rodziny Rekreacji Harenda Zakopane praktycznie przyzwyczajona do takich zawodów. Tutaj odbywały się największe puchary różnego rodzaju konkurencji, więc tutaj też się odbył Puchar Zakopanego i tak nieskromnie powiem, że chyba wyszedł nawet najlepiej.
Młodzi zawodnicy tutaj, prawda, sobie ćwiczą z instruktorami, no bo tak być musi, drodzy Państwo, żeby dobrze jeździć, żeby wygrywać zawody, to trzeba po prostu umieć to robić i trzeba doskonale jeździć na nartach. Oni to potrafią, proszę bardzo, oni to bardzo dobrze potrafią, ale drodzy Państwo, my przechodzimy do naszego gościa, którego mam nadzieję już pamiętacie, znacie, z nami jest burmistrz Zakopanego, pan Janusz Majcher. Witam bardzo serdecznie.